Karta na dziś to Królowa Pentakli. Mamy dziewiąty dzień grudnia, mamy wtorek. No i właśnie Królową Pentakli. Ta karta, która jeżeli pojawia się w rozkładzie tarotowym, zapowiada okres sybarytyzmu. No, nie każdego jest na to stać, ale tak czy inaczej tarot poprzez tę kartę namawia, abyście Państwo dzisiaj, bez względu na to, na ile Państwa jest stać, jakimi Państwo środkami dysponują i co Państwo by chcieli osiągnąć w życiu, abyście Państwo po prostu dzisiaj robili sobie przyjemności finansowe, nawet niekoniecznie wielkiego kalibru, ale zadbać o siebie, zrobić coś dla siebie przyjemnego, tylko i wyłącznie dla siebie samego, samej. Niekoniecznie chodzi o to, żeby wydawać duże pieniądze, ale i również to jest karta, która mówi nam o tym, że jeżeli Państwo chcieliby e, zainwestować dzisiaj swoje środki w jakąś, e, powiedzmy, w coś, co miałoby przynieść zysk, czy nawet zrobić jakiś zakup, który właściwie już powinien uchodzić za luksusowy. To nie jest normalna karta zakupowa, to jest karta luksusowych zakupów. To Państwa działania, jeżeli Państwo je wprawią w czyn, przyniosą Państwu spodziewany efekt, stąd warto dzisiaj poszaleć tak czy inaczej. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.